Panie Konradzie, nowe wyzwania przed Panem, nowe restauracje. Może Pan nam opowie o tych planach.
No faktycznie, nazbierało się tego trochę. Czekaliśmy na te nowe wyzwania około 2,5 roku, aczkolwiek zawsze sobie staraliśmy jakieś tam cele wyznaczać i na bieżąco je realizować, żeby z pewnego poziomu nie schodzić. No ale wreszcie udało się to, co chyba każdy szef o tym myśli, mieć swoją restaurację, mieć swoje takie miejsce, gdzie może całego siebie poświęcić, oddać, przelać to wszystko na talerz, potem odebrać informację zwrotną od klientów restauracji, czyli widzieć uśmiechniętych gości, którzy wychodzą albo nawet nie chcą wychodzić z restauracji, bo tak jest im dobrze. No i nam się wreszcie udało, już żyjemy tym od kilku tygodni. Rozpoczął się już remont ten budowlany, który również z czystej ciekawości nadzorujemy, no bo tak jakby nasze serce się raduje, kiedy widzimy, że każdego dnia któraś tam ściana została wyremontowana, przesunięta, coś nowego powstało, została już pomalowana na jakiś tam kolor. No aczkolwiek my skupiamy się głównie na kuchni i mówi się o tej restauracji, że to jest chyba jedna z pierwszych restauracji, gdzie taki punkt usługowy poniekąd jest projektowany od kuchni. Bo z reguły tak to bywa, szczególnie w prywatnym sektorze, że najpierw produkuje się duży hotel, duże sale bankietowe, a potem gdzieś zostaje jakieś miejsce, z którego się robi kuchnię i ta kuchnia potem nie jest często w stanie tak jakby zaspokoić tych potrzeb, tych sal i tych setek czasami ludzi. U nas trochę jest odwrotnie, my się na kuchni faktycznie bardzo skupiamy. Wykorzystujemy swoje takie wieloletnie doświadczenie. Sam projekt kuchni już chyba 6-7 razy zmienialiśmy. Ciągle coś poprawiamy, ciągle coś przestawiamy. Dosłownie wczoraj wydaje nam się, że już zapadła wreszcie decyzja ostateczna. Pójdzie już do firmy zamówienie z tym sprzętem, także nie będziemy już teraz mogli zbyt wiele zmienić. No wiadomo, że jakieś pewne ruchy poczynimy, jak już zacznie tam się wszystko fizycznie uzupełniać. No ale te najważniejsze rzeczy, założenia już zostały przelane na papier i, że tak powiem, postawiona na nich pieczątka i już nie ma od tego odwrotu. No aczkolwiek no my dalej ciągle staramy się coś tam w tym temacie jeszcze robić, poszukiwać jakichś nowych produktów. Już teraz skupiamy się tak jakby na tej drugiej stronie nowych produktów, no i budować całą strukturę, czyli kucharzy, szefów kuchni, tak samo kelnerów, barmanów, sommelierów, bo też będziemy kłaść duży nacisk na wina, także sommelierzy też tam będą tacy potrzebni. No, nie ukrywam, przyznam nieskromnie, że naprawdę bardzo, bardzo wysoko mierzymy, aczkolwiek nastawiamy się do wszystkich, nie określamy się na którąkolwiek grupę społeczną o portfelu mniejszym bądź grubszym. Chcemy, żeby każdego było stać, żeby do tej restauracji przyjść.
Żeby każdy czuł się w tej restauracji swobodnie, a nie żeby ociekały żyrandole złotem, prawda, i żeby to krępowało, bo wiem, że tak jest, krępowało gości, bądź po prostu osoby, które przechodzą, tak.
Też się przekładało później na ceny.
Tak, bądź też osoby, które przechodzą i widzą, że jest jak jest i chyba nie wydaje mi się, że to jest restauracja dla mnie. Chcemy w ogóle uciąć takie spekulacje i będziemy zapraszać wszystkich, niezależnie od wieku i od zasobności jego portfela.
A czy patrząc od strony właśnie tej kuchni, tego zaplecza, czy będzie to kuchnia idealna? Taka już wymarzona właśnie dla kucharza, dla szefa kuchni?
Z tego, co się udało, w związku z tym, że adaptujemy, prawda, miejsce, gdzie była restauracja, która powstała około 30 lat temu i nic nie było w niej zmieniane, no staramy się zrobić w miarę możliwości technicznych, bo jest to kamienica, więc pamiętajmy, że tam są na górze też mieszkania, apartamenty i też nie wolno zbyt wiele zrobić. Tyle, co się udaje, to my robimy. Na pewno na taką restaurację jest to kuchnia wystarczająca i wiele też restauracji i kuchni widzieliśmy w swoim życiu i czasami mają ludzie gorsze warunki do pracy. Mamy kuchnię gorącą, mamy kuchnię zimną, mamy cukiernię, mamy dwie sale restauracyjne, będzie VIP room, będzie chef's table, no i całe zaplecze, o którym tam nie muszę mówić, ale które wiadomo, że musi być przy takiej restauracji. Także wydaje mi się, że z tego, co zastaliśmy, to naprawdę nic się już więcej nie da wycisnąć.
A jak dobieracie personel? Jakie kryteria są? Poza tym personelem, który jest z Wami w kuchni? Czyli tak jak Pan wspominał, sommelierzy, kelnerzy, barmani.
Wrócę jeszcze do poprzedniego pytania i tylko powiem, że to restauracje nie tworzą sprzęty i urządzenia, one mają nam tylko pomagać, więc nie jesteśmy, no pewnie każdy mężczyzna jest jakimś tam gadżeciarzem, my jednak nie do końca i też nie chcemy aż tak zwariować, żeby zawalić całą kuchnię jakimś sprzętem i nie wiadomo czego będziemy potrzebowali i za chwilę rozłożymy ręce, powiemy nie, słuchajcie, nie ma warunków, tu się nie da pracować, nie, nie, nie. W każdych warunkach się da i to sztuką jest tylko, żeby się dobrze zaaklimatyzować w danym pomieszczeniu i mam nadzieję, że my z tego wybrniemy, aczkolwiek no już jestem pewien, bo wiem, prawda, po części z kim będziemy współpracować, kto będzie z nami pracował. Kolejne teraz pytanie, ostatnie. No, jak dobieramy personel? Dużo podróżujemy, dużo rozmawiamy. Mamy wielu zaprzyjaźnionych osób. Przez wiele lat naprawdę poznaliśmy i środowisko gastronomii i wszelkie inne branże, które w jakikolwiek sposób, ale zawsze są w stanie nam pomóc w mniejszy lub większy, podpowiedzieć, że słuchajcie, tam jest ktoś, jest jakaś perełka, który z pasją się zajmuje tą czy daną, czy inną dziedziną. Na przykład chyba 2 dni temu dosłownie udało nam się, że tak użyję, <clears throat> słownictwa piłkarskiego przetransferować, zakupić sommeliera, który będzie nas szefem sommelierów. I też, prawda, osoba z polecenia, o której my generalnie nie mieliśmy jakiegoś tam pojęcia, nie wiedzieliśmy, że istnieje. Okazało się, że jest ktoś, kto jest pasjonatem w tym zawodzie, kto naprawdę już jest na etapie, że edukuje innych. No, udało się go przekonać, zrozumiał naszą ideologię, potwierdził, że wyznaje taką samą teorię prowadzenia restauracji, jaką my wyznajemy i z chęcią, że tak powiem, wstąpił w nasze szeregi. I tak samo dotyczy to się innych działów. No my, jako wiadomo, ze względu na wykonywany zawód, szczególną uwagę zwracamy na kucharzy i że tak powiem, ciągle jeszcze jesteśmy na etapie rekrutacji, jakiegoś takiego wyznaczania sobie tych cech, jakie powinien spełnić kucharz, zastępca szefa kuchni. Jest to wszystko do spełnienia. Mówię, podstawowe warunki to jest właśnie ta pasja, oddanie swojej pracy, odporność na stres, bo nie ukrywajmy, że taki stres zawsze jest w pracy na kuchni. No jakieś takie ogólne, prawda? <clears throat> No zwracam uwagę nawet na, nie wiem, na wygląd, na jakieś takie predyspozycje, na możliwość kontaktu chociażby z mediami, prawda? No i wiele, wiele innych jeszcze mógłbym wymieniać tych cech, bo naprawdę jest ich bardzo, bardzo wiele, ale nie są to też jakieś takie cechy, które sprawiają, że nie ma osób, które są w stanie je spełnić. Zależy nam też, nie będę tego ukrywał, na osobach, które mają doświadczenie w pracy za granicą. I my po sobie wiemy, mówię tutaj ja i Robert, bo pracowaliśmy za granicą kilka lat, że mimo wszystko osoby, które wracają z pracy gdzieś poza granicami Polski, nabierają troszeczkę takich innych cech, innego poglądu na tą pracę. Są tacy bardziej tolerancyjni, otwarci, nie wiem, oddani pracy, doceniają to swoje miejsce. No my Polacy nie ukrywajmy, że jesteśmy takim narodem, który kocha narzekać, nie lubi zmian. Na zachodzie tego nie ma i jeżeli ktoś kilka lat popracował, nie wiem, w Hiszpanii, w Wielkiej Brytanii, to jednak nabiera trochę do tego wszystkiego dystansu i to widać i nam na takich osobach też będzie zależało. No wiadomo, też ma też do powiedzenia tutaj znajomość języka obcego, który też się przydaje, no, ze względu na potencjalnych gości, z którymi czasami chcemy rozmawiać i my chcemy być osobami, które będą dużo z gośćmi rozmawiali.
Czyli wychodzicie do gościa.
Tak.
Generalnie to nie jest na tej zasadzie, że przyjmuje się zamówienie, podaje i koniec, tylko rzeczywiście taki styl zachodni, południowo-zachodni.
Nie, stąd też pomysł. Tak, stąd też pomysł, który udało się zrealizować no, w 60%, a mianowicie chcieliśmy całą kuchnię otworzyć na gości, miała być cała przeszklona, no, ze względów technicznych, tak jak mówiłem, i całej budowy tej kamienicy, możemy tylko to zrobić bodajże, jak się nie mylę, na odległości 3,5 metra. Na długości 3,5 metra będzie wielka szyba, gdzie będzie widać kuchnię, kucharzy. No to jest taki pierwszy dowód, że jednak my się na gości otwieramy. Drugi dowód to jest chef's table, który będzie tak jakby na tym łączniku kelnerskim, czyli dosłownie przy samej kuchni będzie można około 10 osób zaprosić, bądź osoby, które będą miały ochotę taką, będą mogły tam akurat zjeść swój posiłek, żeby odrobinę poczuć tą atmosferę, którą No, którą jednak, która jest specyficzna w restauracjach i w hotelarstwie. I w całej gastronomii zresztą.
Ale wspominał Pan o tym transferze. Czy Pan już może zdradzić nazwisko?
Nie, jeszcze nie.
Nie.
Jeszcze nie zdradzę. Nie jestem przesądny, ale zawsze nie chcę zapeszać.
Czy jeszcze... Rozumiem. Czy jeszcze ktoś taki ciekawy, z pasją, znany pojawi się?
Znaczy, no mamy w swoim teamie akurat Roberta Wojnarowskiego, z którym też współpracujemy jeszcze za czasów hotelu Jan III Sobieski. Pracuje z nami do tej pory. No jest bardzo kreatywną osobą, bardzo, bardzo taką podążającą za nowinkami kulinarnymi cały czas. On cierpliwie czeka. Śmiałem się przed chwilą, że jest jedną z osób, która raz w tygodniu przynajmniej otrzymuje ofertę pracy, a on cierpliwie, konsekwentnie jednak zostaje i czekał, czekał, czekał. Mam nadzieję, że to zostanie mu wynagrodzone. Zresztą no też nie chcę kogoś wyróżniać, no ale ta ekipa, z którą pracujemy, no to nie tylko kucharze, to są osoby, które zajmują się i kontaktami z potencjalnymi klientami, i osoby, które zajmują się z kontaktami z mediami, prawda. No wiele osób pracuje na cały ten wizerunek i to chyba dzisiaj było widać podczas konkursu, który prowadziliśmy, gdzie przy konkursie, nie licząc mnie, pracowało kolejnych 5 kucharzy, gdzie były te dwie osoby, tak jak mówiłem, od kontaktów z klientami, z mediami. No, przynajmniej 10 osób pracowało od takiej strony technicznej nad tym od kilku tygodni, żeby ten konkurs jakoś fajnie, fajnie przebrnąć. Wiadomo, że w restauracji będzie tej pracy jeszcze więcej, no ale mam nadzieję, że się uda. Tak jak mówiłem, że chcemy trochę odrobinę świeżości w to wszystko tchnąć, więc stąd będziemy poszukiwać osób właśnie do pracy, z którymi do tej pory nie pracowaliśmy, prawdopodobnie się nie znamy. Zresztą pojawi się niedługo, chcemy wypuścić takie ogłoszenie, prawda, właśnie, które pozwoli potencjalnym pracownikom ocenić, czy nasz pomysł będzie im odpowiadał. No i potem my mamy nadzieję, że też zbierzemy kilka ciekawych ofert od takich osób poszukujących pracy bądź chcących zmienić pracę, że uda nam się kogoś wyselekcjonować, kto naprawdę ma świetne doświadczenie, ma świetny kontakt z klientem, no i spełnia te cechy, o których mówiłem wcześniej. No bo jednak nie ukrywam, że my się lubimy bawić w takich drobnych psychologów i sobie zawsze prześwietlamy osoby pod różnym względem. No i to też jest ważne, bo rozpoznając dokładnie taką osobę albo ją, tak mówiąc kolokwialnie, skanując, prawda, możemy potem szybko ocenić, gdzie taką osobę umieścić w swoim przedsiębiorstwie. Czy to ma być osoba, która będzie wychodziła właśnie do klientów, z nimi rozmawiała, czy to będzie osoba, która akurat sobie z tym nie poradzi, ale świetnie poradzi sobie na kuchni. Zresztą to się tyczy tak samo i szefów kuchni, kucharzy. Jest wielu kucharzy, którzy wspaniale gotują, ale na przykład nie mają cech przywódczych, bądź po prostu nie chcą brać na siebie tej odpowiedzialności i nie są szefami kuchni w konsekwencji. A są inni, prawda, którzy te tajniki gastronomii szybko pochłonęli. Okazuje się, że są świetnymi strategami i jakoś sobie radzą, potrafią zarządzać całym personelem, super sobie radzą z logistyką i okazuje się, że po prostu sprawdzają się jako menadżerowie, szefowie kuchni, więc tu trzeba odpowiednio takie osoby osoby rozpoznać i potem odpowiednie miejsce dla nich znaleźć.
A jakie są plany na przyszłość? Czy to jest jakaś koncepcja rozwojowa, która ma się przerodzić kiedyś w przyszłości w jakąś sieć dużą?
Znaczy jako cała nasza firma mamy też kilka projektów, które nawet idą też jednocześnie z tym takim największym, o którym mówiłem wcześniej. Jest też kilka innych. No na pewno będziemy dalej robić to, co robimy, prawda? Czyli też dalej chcemy się spotykać z klientami, prowadzić warsztaty. Może niekoniecznie chcemy już tak dużo wyjeżdżać, tak jak do tej pory wyjeżdżaliśmy, że to my jednak jeździliśmy po różnych hotelach po Polsce. Teraz będziemy chcieli zapraszać do nas. Mamy taką możliwość, gdyż będą w restauracji dwie sale, gdzie będzie można jedną, prawda, wyłączyć i tam sobie przygotować jakieś warsztaty, wspólnie z kimś pogotować. No na pewno pojawią się kolejne książki kulinarne, bo o to mamy ciągle zapytania i tak jakby one bardzo szybko się rozchodzą na rynku, więc to będziemy robić na pewno. Na pewno wiele, wiele dużych eventów, w których czujemy się bardzo dobrze.
Pana książka to Birkowie od kuchni.
Birkowie od kuchni, tak. To już chyba 2 lata będzie teraz od maju.
Czy jeszcze jakaś? Chyba tak.
Znaczy mam propozycję kolejnej książki, tak. Troszkę w innej formie. Tamta była poniekąd w takiej formie albumu, a teraz chcemy zrobić taką książkę docelową, która na przykład będzie się tylko skupiała na sałatkach. Ciepłych, zimnych, ale będą to tylko i wyłącznie sałatki. To już taki będzie wtedy bardziej poradnik, prawda? Poradnik z przepisami niż taki album o sobie, gdzieś tam przeplatany jakimiś historiami. Ale jest to w planach, tak, nie ukrywam. No mamy to już opanowane troszeczkę, no mówię. Jedna moja książka, którą wydałem razem z moim ojcem, kilka książek Roberta, przy których pomagałem Robertowi, więc mamy na tyle doświadczenia, że jak ktoś przychodzi z propozycją i mówi, wydaj mi książkę, to my się nie przerażamy tym, że jest to coś strasznego, tylko zabieramy się do pracy po prostu i piszemy przepisy, zbieramy niezbędne informacje i bierzemy się do pracy.
A jeżeli chodzi o tą koncepcję, bo kuchnia, tak jak Pan wspominał, jest dla Was oczkiem w głowie, całe to zaplecze kuchenne. Ale jaka jest koncepcja na salę dla gości, na tą restauracyjną? Czy jest jakaś już koncepcja wizerunkowa? Czy ktoś nad tym pracuje?
Jest, na pewno będzie w ciepłych kolorach, to mogę powiedzieć. Na pewno będzie w niej dużo wina, bo nie ukrywam, że wszyscy, którzy uczestniczymy w tworzeniu tej restauracji, koncentrujemy się i inspirujemy się między innymi kuchnią hiszpańską, restauracjami hiszpańskimi, no i całym takim sposobem na życie Hiszpanów i dużo podróżujemy po Barcelonie, Madrycie, Walencji, obserwujemy te restauracje, jak to tam się odbywa, że goście praktycznie cały dzień spędzają w restauracji, jak kochają lokalne produkty, jak te produkty są w sumie w prosty sposób przygotowywane. Nie ma narzekania, że musi być to, nie ma tego snobizmu, prawda, który gdzieś tam czasami u nas się Niektórym wymyka spod kontroli. No też ja nie ukrywam, że ja znowu też inspiruję się restauracjami Wielkiej Brytanii. Pracowałem tam trochę i nie ukrywam, mam sentyment do Brytyjczyków, do restauratorów, hotelarzy brytyjskich. No i też zawsze bronię Anglików, bo utarło się, że to Anglicy mają tą kuchnię nie za specjalną, bardzo prostą, niezdrową, z czym ja się nie zgadzam.
Na półproduktach, na proszkach.
Na półproduktach tak. Nie zgadzam się, bo może w domach wiadomo, pewnie sobie każdy w jakiś sposób tam skraca, ale to, co wyprawiają kucharze brytyjscy w swoich restauracjach, to jakimi są autorytetami, bo to przecież oni w programach są pionierami przy produkcji różnych, nie wiem, programów, konkursów, jakichś zawodów kulinarnych. Zresztą jeśli włączy telewizor, to większość programów kulinarnych jest albo na licencji brytyjskiej, no, albo wzorowana właśnie na nich. No ja też często tam podróżując i chodząc po restauracjach, no, widzę, co tam się dzieje. Naprawdę, naprawdę idą bardzo do przodu, no i trzeba ciągle, ciągle nawet biec za nimi, żeby, prawda, gdzieś tam daleko tego dystansu nie stracić i świetnie gotują, utalentowani kucharze, świetnie się komunikują z gośćmi, świetnie urządzone restauracje, przyjazne. No spełniają wszystkie te warunki, które my chcemy, żeby nasza restauracja spełniała.
Czyli nie jest prawdą to, że, znaczy mówimy teraz o dobrych restauracjach i o dobrych restauracjach w luksusowych hotelach. Nie jest prawdą to, że jednak w Wielkiej Brytanii, nie wiem, nawet przyrządzając sos, przyrządza się go z gotowego proszku, tak? Dodając tylko oliwy, wody, bo do nas też to wchodzi i każdy mówi, że tego nie stosuje, ale jednak to się sprzedaje, tak?
Tak pewnie jak i w każdej...
Czyli ktoś tego używa.
Tych restauracji, hoteli w Anglii, prawda, jest więcej niż u nas, no i gdzieś tam zawsze się znajdą hotele, które mają troszeczkę inne założenia, inne budżety, więc muszą sobie pewne rzeczy skracać i czas pracy, i prawda, na pewno mają mniej pracowników, bo muszą oszczędzać, no więc muszą sobie też jakoś to w ten sposób gdzieś tam w jakiś sposób się wspierać. Ale nie. W tych restauracjach, w których ja byłem, naprawdę omija się takie rzeczy i raczej przygotowuje się wszystko sam, wszystkie rzeczy, wszystkie dania samemu i to potem widać na talerzach. Widać, nie wiem, może też <clears throat> my patrzymy trochę z naszej perspektywy bardziej na tę restaurację z wyższej półki, prawda, gdzie tam raczej no, faktycznie jest to wszystko takie dopieszczone, dopracowywane na najwyższym poziomie. Może gdzieś tam w tych restauracjach niszowych też się ktoś wspiera. Ja tego też w jakiś tam straszny sposób nie neguję, no mówię. Nigdy nie wiemy, jak jest w danej restauracji tam wewnątrz. Może faktycznie muszą koszta zmniejszyć, albo nie mają personelu akurat, nie mogą go sobie w jakiś sposób dobrać, znaleźć, może są ciężkie warunki do pracy. No i wiele, wiele innych, więc są i takie sposoby, i takie sposoby.
Panie Konradzie, teraz zmienię temat. Jest Pan już po konkursie, pewnie jako jeden z organizatorów miał Pan sporo pracy przed.
Tak, chyba więcej przed niż w samym dniu konkursu.
Były eliminacje. Ile drużyn, ilu w ogóle było chętnych?
Było ponad 20 zgłoszeń. My musieliśmy zakwalifikować do konkursu 12 osób. No już teraz mogę powiedzieć szczerze, prawda, że 10 ekip udało się w jakiś tam sposób łatwo wyselekcjonować. Potem dalej już był problem, bo troszeczkę odbiegały te propozycje poziomem od tych pierwszych 10. Nawet więcej było tam schodów po drodze, ale to się już nie chcę zagłębiać, ale widać przepaść między uczniami a już pracującymi młodymi kucharzami. Widać przepaść między regionami, między aglomeracjami, że jednak w większych miastach ta znajomość zawodu i tych najnowszych technik kulinarnych jest odrobinę większa niż gdzieś tam na krańcach Polski. No ale to nigdy nikogo nie skreśla, prawda? Zawsze jest czas na naukę i staraliśmy się też takie osoby wyróżniać i tutaj na konkurs zaprosić, żeby jednak też zobaczyły, prawda, już jak to wszystko się odbywa, w jakich czasach nam przyszło pracować, że mamy ogromne możliwości, świetny sprzęt, super produkty, świetnych szefów kuchni, którzy mogą tą wiedzę i chcą tą wiedzę przekazywać. Także w sumie podsumowując, jestem zadowolony z tego poziomu. Wiele osób też w trakcie, na co my pozwalaliśmy, mogło sobie odrobinę swoje prace udoskonalić, prawda? Czyli nie zmieniając jakiegoś tam całego składu receptury, ale pewne elementy poprawić. Pozwoliliśmy na to, ja to odbierałem jako jakiś plus do takiej osoby. No to świadczyło, że jest to osoba ambitna, która nie zakończyła przygotowania do konkursu na jakimś etapie, tylko ciągle próbuje coś w nim poprawić i ten swój poziom podnieść. Co też nie ukrywam, wprawiło mnie w spore zaskoczenie podczas wyników konkursu, bo przeglądając te zdjęcia, receptury tych dań, propozycji do konkursu, miałem jakieś swoje typy, potem okazało się, że wyniki były odrobinę, może nie zupełnie, ale odrobinę były inne od tych, które gdzieś tam ja sobie układałem w głowie. Które tak jakby były na tej mojej liście, którą ja sobie stworzyłem, tą listę tych topowych trzech miejsc, oceniając po samych zgłoszeniach. Ale tak jak mówię, potem dochodzi element stresu, coś się może nie udać,
Dla większości to pewnie pierwszy raz konkurs.
zaczyna zawodnik denerwować się i to potem się przekłada niestety na talerz. I tak to czasami bywa, co ja znowu powtarzam dla osobom, które chcą w konkursach startować, że samo przygotowanie się to jest nie wszystko, albo wysłanie zgłoszenia to jest nie wszystko, że nawet jak sobie trenujemy, to warto mieć ten zapas 5-10 minut, żeby nam tego czasu podczas trenowania zostało, bo potem nam tych 10 minut i tak zawsze zabraknie podczas startu. Wiem, bo sam wystartowałem w ponad 20 konkursach, więc wiem, ile to kosztuje zdrowia, nerwów i nie jest to wcale takie proste. Stąd ja też staram się nie wykorzystywać teraz, nie wiem, pozycji, w której jestem i, prawda, tutaj karcić paluszkiem każdego, że to robisz źle, to robisz jeszcze inaczej, bo wiem, że też mi samemu zdarzyło się wiele wpadek, wiele konkursów, do których można było się przygotować lepiej.
Staram się teraz, tak, raczej takie wyciągać pozytywne wnioski i przekazywać takie dane, takie ciekawostki bądź informacje, które się potem będą przydatne dla tych startujących zawodników, z których wyciągną wnioski. Zawsze staram się gdzieś tam na boczku z kimś porozmawiać i powiedzieć mu, słuchaj, może tak, a może tak, a może jednak, mimo że nie zająłeś pierwszego, jednego z tych trzech pierwszych miejsc, ale mimo wszystko mi się twoja praca podobała i cała twoja praca, nie załamuj się tym, no bo też potrafią się niektórzy załamać, prawda, że no, mi się wydawało, że zdobyłem pierwsze, drugie miejsce, a potem się okazuje, prawda, że mnie na tym podium nie ma, więc takim osobom też trzeba wytłumaczyć, ale to też wynika z moich cech, bo ja zawsze lubiłem się w tego psychologa bawić i zawsze widzę, że ktoś na przykład na jakieś niepowodzenie zareaguje pozytywnie i go to zmobilizuje do dalszej pracy i sobie powie, ja wam pokażę przy najbliższej okazji, że ja jednak potrafię, że zrobię to lepiej, że to miałem zły dzień albo wypadek przy pracy. A są osoby, które się po prostu załamują i poddają się i twierdzą, nie, no to ja już kończę z konkursami, kończę ze szkoleniami, ja robię swoje, zamykam się w tej kuchni i nic więcej nie będę robił, więc trzeba odpowiednio do każdego podejść i potem im to wytłumaczyć, prawda, żeby się nie załamywali, a właśnie wyciągali pozytywne wnioski. Mają okazję poznać innych potencjalnych szefów kuchni i szefów kuchni właściwie też, którzy są tutaj zgromadzeni. Mają okazję poznać produkty, nowe techniki kulinarne, bo każdy z nich, jak się rozgląda, to zobaczy, co się takiego dzieje, nie wiem, u kogoś, kto gotuje na co dzień w innym regionie Polski, że ma inne produkty, że są jakieś fajne ciekawostki. No ma okazję być na takiej dużej imprezie, na jakiej my dzisiaj jesteśmy, a pewnie takiej okazji by nie miał. No pomijam to, że zdobywa wiele cennych nagród, nawet jeżeli nie zajmie miejsca jednego z trzech, więc są same plusy i ja to mu powtarzam każdemu. Zawsze trzeba na tą szklankę patrzeć, że ona jest do połowy pełna, a nie pusta.
Czy Pan zaprasza do współpracy do siebie takich młodych ludzi, uczniów czy też absolwentów szkół?
Jak najbardziej. I takie osoby najbardziej lubię. Nie ukrywam, że <clears throat> jakby to ładnie powiedzieć, są to osoby, które da się jeszcze w odpowiedni sposób uformować, prawda? To są jeszcze takie charaktery bardzo plastyczne, gdzie jeszcze można mieć na nich wpływ i w odpowiedni sposób nauczyć ich <clears throat> pracy takiej, żebyśmy się i ten pracownik, żeby się spełniał i żebym ja miał satysfakcję z tego pracownika. A często jest tak, że osoba starsza, prawda, już no i właśnie gdzieś pracowała, ma jakieś inne nawyki, bądź nie ma ich w ogóle i raczej nie toleruje żadnych zmian, ani jakichś takich uwag i często to się kończy rozstaniem. Więc ja wolę osobiście takie młode, ale ambitne osoby, które z pasją oddają się temu, co robią. I ta właśnie z naciskiem na słowo pasja, bo to robi dużą różnicę. Osoby mogą być, powiedzmy, utalentowane, ale które nie mają pasji i niestety z tego nic nie będzie. A osoby, które może miały mniej doświadczenia, mają mniejszą wiedzę, ale mają tą pasję, bardzo szybko nadrabiają ten stracony czas albo no jakiś tam, prawda, dystans, który do tej pory miały, a który niekoniecznie wynikał z ich winy.
Panie Konradzie, dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że będzie nas Pan na bieżąco informował.
Obiecuję.
Tak, o postępach, w ogóle o wszelkich nowościach, co macie do zaoferowania i my w naszych mediach będziemy mogli się podzielić zarówno z naszymi widzami, jak i czytelnikami.
Dziękuję bardzo. Pewnie jak wiecie, my robimy bardzo dużo zamieszania zawsze dookoła siebie, <laughs> więc na pewno będzie o czym pisać i o czym mówić.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.